Cześć wszystkim, moi drodzy, dzisiaj bardzo ambitny temat, jestem podekscytowany, bo mam nadzieję, że być może pomogę komuś z Was. Jak to się będzie działo? Na przykład jesteś osobą bezrobotną, nie masz pracy, no to tak de facto osobą bezrobotną, ukończyłaś studia, masz swój biznes albo chcesz założyć swój biznes, to do tego jest potrzebna jedna bardzo ważna rzecz. Podobno leżą na ulicy, wystarczy się po nie schylić. Ja już to zrobiłem, stówa akurat leżała. Być może ktoś zostawił, być może nie. I wiecie co? Pieniądze są mega potrzebne, żeby rozkręcić właśnie swój biznes. Można sprzedać nerkę, można wziąć od bogatych rodziców, można od sponsorów, ale można też skorzystać z funduszy europejskich. I dzisiaj chciałbym obalić mit, że to jest trudno dostępne, nieosiągalne. Czy rzeczywiście tak jest? Po prostu to sprawdźmy, zobaczymy, jak mi to dzisiaj wyjdzie.
If you want some lovin', just let me know.
Fundusze europejskie, fundusze europejskie. Każdy z nas niby coś o tym wie, a tak de facto, mamuś, co to są fundusze? No synku, no fundusze, Wikipedia, no nie wiesz? No nie wiem, no to może warto się coś na ten temat dowiedzieć. I teraz, moi drodzy, są trzy najważniejsze elementy. Jakie? Przede wszystkim element numer jeden to jesteś ty, jako jedna odrębna, autonomiczna osoba. Numer dwa to jest pomysł, żeby z nim wystartować, tak jak Bill Gates, tak jak Steve Jobs. Mieli pomysł, osiągnęli gigantyczny sukces. Może ty też właśnie to zrobisz. I poziom trzeci, tak jak Jobs zaczynał w garażu, nie miał pieniędzy, ale można się o te pieniądze postarać. W jaki sposób? Można iść na przykład do pośredniaka, tak jak Kiepski, który nie udaje się do pośredniaka, bo nie chce, nie ma ochoty. Ty możesz pójść na przykład po staże różnego rodzaju szkolenia. Później masz już swoją firmę i chcesz tą firmę rozwijać. Możesz starać się o dofinansowania, granty, albo chcesz tą firmę założyć jak Jobs, to właśnie musisz to zrobić i udać się do trzech miejsc. W Stanach są inne, w Polsce też są inne. Jesteśmy w Polsce, więc skupmy się na tych trzech najważniejszych. Chodźcie ze mną, bo to naprawdę nie jest trudne. Zapraszam. 70% zarejestrowanych firm w Polsce to jednoosobowe działalności gospodarcze, tak zwane JDG. I żeby zostać właśnie takim JDG-iem, na początku trzeba udać się do Urzędu Miasta. Na przykład takiego jak tutaj za moimi plecami. Możecie to też zrobić online poprzez profil zaufany w swoim banku. Również składacie taki papier. I co w tym papieru wymyślamy? Nazwę firmy. Na przykład Apple. Gdzie będziecie pracować? Cupertino, Stany Zjednoczone. A czemu nie? A tak de facto wpisujecie oczywiście te miejsca, gdzie to wszystko robicie. Firma musi być zarejestrowana, ale to są też inne kroki. Jakie? Chodźcie ze mną, to wam pokażę. I prosto z Urzędu Miasta trafiliśmy do chyba najmniej lubianego urzędu przez nas wszystkich, czyli Urząd Skarbowy, bo na świecie są dwie pewne rzeczy. Śmierć i podatki. I teraz jeszcze trzecia dochodzi. Subskrypcja kanału Sprawdzam, jak to tylko tak mówię nawiasem. Moi drodzy, co jest ważnego? Tutaj wybieramy podczas zakładania firmy formę opodatkowania, a także czy chcemy być podatnikiem VAT. Pamiętajcie jeszcze o jednym, że zawsze płaćcie na czas, bo mogą być nieprzyjemne konsekwencje. Tak tylko mówię. A teraz wjeżdżamy do trzeciego miejsca. Jakiego? To zaraz zobaczycie.
If you need some loving, Just tell me so.
I ostatnim miejscem, do którego musimy się udać, jest Zakład Ubezpieczeń Społecznych. Jak sama nazwa wskazuje, Zakład Ubezpieczeń Społecznych odpowiada za ubezpieczenia. No i trzeba być po prostu Billem Gatesem, żeby to zrozumieć. I teraz jakie mamy ubezpieczenia, które obligatoryjnie musimy zapłacić? To przede wszystkim są ubezpieczenia A. Zdrowotne i B. Społeczne. Jeżeli te dwa opłacimy i zaznaczymy na druku, że to jest nasza pierwsza firma, pierwsza działalność, to jesteśmy zwolnieni z tej wyższej opłaty ponad 1000 zł na poczet 500 zł. Pamiętajcie o tym, jak będziecie wypełniali ten druk. Trzy miejsca załatwione, to teraz realizujmy marzenia. Pokażę Wam, że to nie jest takie trudne. Dewiza kanału to ucząc bawi, bawiąc uczy. Pośmialiśmy się niebywale na samym początku, to teraz się pouczmy, a ja w zasadzie dam Wam gotowca, tak jak kiedyś w szkole się miało gotowca na kartkówkach czy na sprawdzianach, to teraz dostaniecie ode mnie i pokażę Wam dokładnie, że to nie jest aż takie proste i obalimy właśnie ten mit. Na trzech przykładach to oprę, to teraz zmierzamy do tego, może pierwszego, którym jest akurat kciuk. Chodźcie! To był dzwonek, że to właśnie Wy rozpoczniecie teraz realizację marzeń i na przykład od zawsze zastanawialiście się, jak to zrobić. Na przykład, żeby stworzyć żłobek, przedszkole. Szczególnie kieruję to do pań, bo one zawsze marzą o tym, aby opiekować się nie tylko swoimi dziećmi, ale także innymi, więc teraz możecie mieć na to idealną okazję. Dlaczego? Bo jest organizowane dofinansowanie właśnie w województwie łódzkim, więc kieruję to przede wszystkim do łodzianinek, aby mogły z tego wszystkiego skorzystać. W jaki sposób? Drogie łodzianinki, otwieracie stronę Funduszy Europejskich, później przechodzicie na fiszkę, którą Wam teraz wyświetlam i na co jest w zasadzie to dofinansowanie. Na utworzenie nowych miejsc pracy opieki nad dziećmi do lat 3, czyli to są żłobki, a także kluby dziecięce, opiekun dzienny. I dodatkowo możecie także postarać się o aktywizację zawodową osób, które pracowałyby właśnie w danym żłobku. I teraz zobaczmy, jakie mają poziomy dofinansowania. 91% aż wynosi, a 9% to jest minimalny wkład własny, więc dosyć duże dofinansowanie, z którego być może warto skorzystać. To tyle ode mnie. Kolejna osoba. Uwaga, uwaga, mali i średni przedsiębiorcy z województwa warmińsko-mazurskiego. Do Was mam gotowca także. Także uszy wytężcie, bo będę się zwracał. Przede wszystkim co przygotowałem i jak to osiągnąłem. Fundusze Europejskie gov.pl, wyszukiwarka, badanie i rozwój, biznes i przedsiębiorczość i mym oczom ukazuje się dofinansowanie dla usług dla małych i średnich przedsiębiorstw. I co tutaj oni piszą? Zakup usług, które przyczynią się do wzmocnienia pozycji konkurencyjnej, czyli tak de facto wybijamy się na tle konkurencji, na tle pana Józefa, Stanisława czy pana Waldemara, którzy akurat wszyscy branżą są zainteresowani stolarską, czyli tu, gdzie się teraz znajduję, ale to wcale nie jest tak, że rozmawiam tylko z tymi osobami, to także mogą być inne usługi, tak jak tutaj jest właśnie napisane. I tak, moi drodzy, poziom dofinansowania to aż 85%, minimalny wkład własny to 15%.
I tak de facto jest to na usługi doradcze i szkoleniowe zwiększające zdolność małych i średnich przedsiębiorstw do budowania oraz wzrostu przewagi konkurencyjnej na rynku. Minimum 140 tysięcy złotych, więc jeżeli chcemy, to można to osiągnąć i właśnie taki jest mój dzisiejszy cel, żeby pokazać Wam, że są takie możliwości, tyle, że być może nie wszyscy o tym wiemy. Jeszcze jedna osoba przed nami. Kto? Zaraz zobaczycie. Mówiliśmy o kobiecie z Łódzkiego, mówiliśmy także o mężczyźnie z Warmińsko-Mazurskiego, ale teraz będziemy mogli mówić o każdym z nas, nieważne w jakim województwie się znajdujemy. Dlaczego? Bo w każdym województwie jest coś takiego jak Urząd Pracy, Wojewódzki Urząd Pracy, akurat tutaj, pod moimi plecami, za moimi plecami de facto. I teraz, moi drodzy, jak to się odbywa? Jeżeli chcecie, aby ktoś wam pomógł, czyli te przemiłe panie właśnie z takich urzędów, to wchodzicie na stronę wyszukiwarki dofinansowań i wybieracie osobę fizyczną i wówczas wyskakuje wam filtr, czy jesteście poniżej 30 roku życia, czy powyżej 30 roku życia. I tutaj jest naprawdę wiele możliwości. Są praktyki, są szkolenia, są staże, czasami bezpłatne, ale pamiętajcie, że na początku trzeba zrobić tak zwane frycowe i później możecie cieszyć się z własnego wykształcenia i nie wierzcie ludziom, którzy mówią wam, że dzisiaj ono nie jest ważne, bo ono jest naprawdę bardzo ważne. Sam coś o tym wiem, idąc na przykład do telewizji czy do radia, mówili mi, po jakim kierunku jestem. Doświadczenie jest bardzo ważne, ale to także, bo później jest efekt szklanego sufitu, czyli nie mogę awansować, bo nie ma odpowiedniego wykształcenia, więc jeżeli przyjdziecie do takiego urzędu, to panie wam na pewno pomogą i wy zdobędziecie kolejny wpis w waszym CV, co dzisiaj jest naprawdę bardzo kluczowe. Zmierzajmy do kolejnego etapu. Nikt z nas oczywiście nie jest ani alfą, ani omegą. Masz rozterki? Przyjdź do głównego punktu informacji Funduszy Europejskich. Masz obawy? Zadzwoń, oni również Ci pomogą. I moi drodzy, w każdym większym mieście taki urząd się właśnie znajduje, taki główny punkt informacyjny. Na przykład, gdzie się znajduje w Warszawie? Bardzo proszę, tutaj. W Krakowie? Tutaj. We Wrocławiu? Tutaj. Czy w Gdańsku? Tutaj. Więc jak możecie zauważyć, nie jest trudno osiągnąć taką pomoc i ci panowie, a także panie, a także panowie bardzo dobrze ogarniają temat. Ja zbliżyłem się do tego w małym stopniu, przekazałem wam tyle, ile mogłem, a ci panowie i panie naprawdę zrobią to w 100%. Zachęcam do pomocy. Teraz przenosimy się do jeszcze jednej ważnej rzeczy. Nic tak nie działa na wyobraźnię jak dobre przykłady i dzisiaj chciałbym Wam to pokazać już na koniec materiału. Startup, czyli moi drodzy, co to jest? To jest pomysł, który ma nie więcej niż 10 lat i jest mega innowacyjny. Czegoś takiego po prostu na rynku nie ma i Ty masz pomysł i go przekułeś na realizację. Dlatego na tych przykładach Wam dzisiaj postaram się to wytłumaczyć. Bo dzięki funduszom europejskim niektóre fajne pomysły zostały przekute do realizacji. Pierwszy na przykład Early, czyli aplikacja, która pokazuje nam, jakie jest zanieczyszczenie powietrza w Polsce. Coś bardzo popularnego, no bo kto z nas nie zmaga się z smogiem, czy w Warszawie, czy w Krakowie, tam niestety jest najgorzej. I druga aplikacja, bardzo fajna, naprawdę posłuchajcie, jest to robot Photon.
To jest robocik, który jest przeznaczony do samodzielnej i indywidualnej nauki w domu i nasze dziecko samo musi nauczyć takiego robocika funkcjonować. Tak jakbyście mieli zwierzątko i musicie go nauczyć. I to jest stricte polski produkt. Te dwa pomysły zostały wsparte właśnie funduszami europejskimi i zobaczcie, że dzieci będą mogły takiego małego robocika wyszkolić. Na początku materiału byliśmy przy szachownicy i właśnie wtedy mówiłem wam, że takie coś jest jak krok pierwszy. Bardzo, bardzo istotny. Oczywiście jest nasza osoba i później są te dwa ważne elementy. Pomysł i pogoń za marzeniami. I właśnie wówczas występuje ten krok, żeśmy się odważyli, postanowili, że chcę coś więcej robić w życiu. I można to zrobić na trzech przykładach. Można tak jak my, na przykładzie pani, która chciałaby otworzyć żłobek, na przykładzie pana, który chciałby otworzyć stolarnię, a także inne usługi i gościa, który chciałby polepszyć swoje możliwości, czy to poprzez praktyki, staże, czy różnego rodzaju działania w urzędzie pracy. I mam nadzieję, moi drodzy, będę trzymał szalenie kciuki za was, żebyście to wszystko zrealizowali, bo pamiętajcie jedną rzecz, że pieniądze leżą na ulicy, wystarczy się po nie tylko schylić. To jest ta stuwa z początku materiału, bo ona była przeze mnie podłożona. Ja trzymam kciuki. Jeżeli zrobicie to, to pochwalcie się w komentarzach i pamiętajcie, że przez fundusze europejskie można naprawdę dużo zrobić. Rozwijajcie się, ja sam może skorzystam. Zobaczymy. Życzę powodzenia, trzymajcie się, moi drodzy, do zobaczenia. Cześć! 100 zł, 200 zł, a jeżeli chcielibyście, żeby coś się podwoiło w liczbach, to zasubskrybujcie kanał tutaj na górze i później obejrzyjcie produkcję. Tę, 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 tą, tę, tą. Wszystkie są dobre. Powodzenia, trzymajcie się. Cześć!